Cześć, jesteśmy dzisiaj z panem inżynierem z firmy Zortrax, który opowie nam o technologii wydruku 3D. Panie Robercie, czy mógłby pan opowiedzieć, co się dzieje, gdy chcemy wydrukować taki obiekt od projektu do właśnie gotowego modelu? Jakie etapy musimy przejść?
Okej, no to przede wszystkim musimy mieć pomysł, co chcemy wydrukować. Jak już pojawia się ta idea w naszej głowie, to możemy iść dwiema ścieżkami. Albo szukamy modelu po prostu w sieci czy u znajomych, modelu, który możemy wydrukować, albo sami siadamy do projektowania takiego elementu, korzystamy z oprogramowania cad. Ten obiekt zapisujemy jako plik STL i pliki STL są czytane wówczas przez oprogramowanie, które dostarcza Zortrax do drukarki. I tutaj mamy już środowisko właśnie oprogramowania ZSuite, w którym można zaplanować, jak ma wyglądać cały wydruk. W tej chwili jest tutaj jedno łożysko, dokładnie tak jak tutaj się drukuje. I teraz możemy na przykład...
Jakbym mogła zapytać, ten program dzieli też dany obiekt na warstwy, tak?
Tak. Dokonuje podziału na warstwy oraz możemy też kilka parametrów też zmieniać. Możemy zmienić rodzaj wypełnienia, ponieważ nie zawsze musi to być wypełnienie stuprocentowe. Możemy zrobić taką strukturę ażurową wewnątrz, dzięki czemu zaoszczędzimy czas i materiał. Na potrzeby prototypów jest to bardzo przydatna funkcja.
A grubość danej warstwy też możemy ustawić?
Wybieramy... Tak.
W jakich granicach?
Jest tutaj dla tego materiału, który widzimy tutaj, jest to grubość między 0,09 mm a 0,19 mm. Także są to bardzo drobne warstwy, dzięki którym jakość wydruku jest bardzo, bardzo dobra. Użytkownik nie musi dobierać innych parametrów prędkości czy wypływu. Tutaj oprogramowanie jest jak najbardziej proste i intuicyjne, tak aby każdy nawet bez specjalnego przygotowania mógł już tworzyć fajne wydruki. I wystarczy tutaj kliknąć Prepare to Print i teraz właśnie następuje dzielenie tej geometrii na warstwy. Pod wydrukiem generowana jest struktura podporowa nazywana raftem, która ma za zadanie bardziej umocować wydruk na platformie i usunąć niedoskonałości wypoziomowania platformy. Także tutaj uzyskujemy bardzo, bardzo równe i dokładne geometrie. Możemy sobie podejrzeć warstwy jedna po drugiej.
A także możemy skorzystać z opcji wstawienia pauzy. Pauza polega na tym, że drukarka w tym miejscu, gdzie zaplanowaliśmy, się zatrzyma i zapyta nas, co chcemy zrobić. Wówczas możemy na przykład zmienić materiał, czyli nie jest do końca tak, że drukujemy tylko w jednym kolorze. Są pewne obiekty, które możemy w pionie podzielić i będą wydrukowane na przykład z dwóch albo trzech kolorów.
Czy podczas projektowania, czy wydruku mamy podgląd na to, ile czasu będzie to zajmowało?
Tak, w oprogramowaniu ZSuite po wygenerowaniu już modelu jest informacja, ile czasu zajmie ten wydruk, jak również po wczytaniu pliku do drukarki, drukarka pokazuje, jaki jest czas wydruku oraz w czasie wydruku drukarka na bieżąco pokazuje, ile czasu zostało do końca. Tak przygotowany plik zapisujemy na karcie SD, klikamy Save to Print, wkładamy kartę SD, zapisujemy i wówczas ta karta SD wędruje do drukarki. Z menu drukarki później wybieramy, który plik chcemy wydrukować. Drukarka wówczas, czytając ten kod, generuje model od dołu do góry. W tym wypadku jest to, tutaj mamy widoczną drukarkę Zortrax m200. Drukuje ona z tworzyw termoplastycznych. Polega to na tym, że tworzywo termoplastyczne jest przetapiane w głowicy, gdzie panuje wysoka temperatura. Staje się ono w ten sposób plastyczne i dzięki temu jest możliwość nakładania tego tworzywa warstwa po warstwie, tak jakbyśmy wyciskali pastę z tubki, warstwa po warstwie nakładamy od dołu do góry, powstaje model. Także w przeciągu kilku godzin, kilkunastu godzin możemy uzyskać w pełni kompletny obiekt. Oczywiście możemy wydrukować wiele obiektów w różnych kolorach, w różnych materiałach, dzięki czemu powstają nam ciekawe złożenia.
Czy mógłby Pan opowiedzieć, jakie to są elementy w tej drukarce najważniejsze?
Owszem, dobrze. Drukarka składa się z kilku takich zasadniczych modułów. Najważniejszym elementem drukarki jest ekstruder. On pobiera filament, czyli żyłkę, z której drukujemy. Tutaj wchodzi filament do ekstrudera. Tutaj znajduje się mechanizm posuwu filamentów w kierunku głowicy. Tutaj mamy głowicę, w której panuje wysoka temperatura, dochodząca do 300 stopni Celsjusza i dzięki temu można tworzywo uplastycznić, co powoduje, że możliwe jest nakładanie wówczas kolejnych warstw. Mamy też powyżej głowicy system chłodzenia, zarówno ekstrudera, jak i nawiew na wydruk, który chłodzi ekstrudowaną nitkę. Teraz drukuje się tutaj trzecia warstwa, dlatego jeszcze dobrze widać te nitki, które są generowane. Średnica filamentu jest dużo większa niż średnica nakładanej nitki. Nitka jest dużo, dużo cięższa, dzięki temu jesteśmy w stanie wykonywać precyzyjne obiekty. Drukowanie odbywa się na platformie. Jest to specjalna perforowana platforma, która zapewnia wysokie przyleganie wydruku do platformy oraz jest zdolna przenosić wysokie temperatury, ponieważ warstwy są nakładane na gorącą platformę po to, aby zmniejszyć zjawisko skurczu tworzywa podczas chłodzenia. No i szyny, po których porusza się ekstruder. W naszej nowej drukarce szpule zostaną zastąpione przez kartridże. Kartridże będą umieszczane w drukarce i drukarka będzie automatycznie odczytywała, jakie jest załadowane tworzywo oraz ile tworzywa zostało.
Czy mógłby Pan pokazać, jak się zdejmuje już gotowy obiekt z takiej drukarki?
Tak, po zakończeniu wydruku należy użyć szpachelki, żeby zdjąć wydruk z platformy. O, tutaj się trochę rozwarstwiło. Tą strukturę podporową daje się usuwać za pomocą ręki. I w tej chwili uzyskujemy gotowy model ruchomy. Te kulki byłyby niemożliwe do włożenia, ponieważ nie mają tu miejsca, żeby wypaść. W związku z czym jest to model, który możemy zrobić tylko na drukarce 3D. I to gotowe łożysko jest dla Pani.
Dziękujemy bardzo, miło nam. Czy mógłby Pan pokazać materiały, z których drukuje się w takiej drukarce?
Owszem, pokażemy na przykładzie. Tutaj mamy przykład robota przemysłowego. Model posiada trzy ruchome osie plus chwytak, dzięki czemu jest w stanie chwytać obiekty i przemieszczać je z miejsca na miejsce.
I wszystkie elementy zostały wydrukowane, tak? Oprócz śrub.
Tak, wszystkie elementy oprócz oczywiście elektroniki i silników i śrub zostały wydrukowane. Mamy tutaj materiał Ultrat. Jest to materiał o dużej wytrzymałości mechanicznej. Właśnie jest to dobry materiał na tego typu zastosowania, czyli tam, gdzie jest potrzebne przenoszenie dużych obciążeń. Ta obudowa została wykonana z Z hipsu. To jest materiał bardziej elastyczny, bardziej nadaje się na obudowy. Mamy tutaj też ABS, to jest materiał, który występuje tak, u nas w wielu kolorach.
Tutaj, tak?
I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten model, to tyle.
Czy mógłby Pan pokazać tę imponującą maskę i właśnie powiedzieć
Tak, to jest
maska superbohatera?
maska superbohatera, w całości wydrukowana na drukarce Zortrax M200. Jest to wydruk z materiału HIPS. Materiał, który daje bardzo ładną powierzchnię, taką matową. Model nie był obrabiany w żaden sposób po wydruku, nie był obrabiany.
Nie był. Jestem zaskoczona, bo jest tak bardzo gładko i...
Tak, z tego materiału szczególnie właśnie fajnie wychodzi ta powierzchnia zewnętrzna.
Mhm.
No i cóż, tutaj robi to wielkie wrażenie.
Tak.
<laughs>
Naprawdę bardzo, bardzo.
Maska została wydrukowana na drukarce Zortrax M200 i później złożona z elementów, ponieważ ona tu się składa z kilkudziesięciu elementów, wszystko później zostało złożone w całość.
Mhm. Czy mógłby Pan powiedzieć, jakie są koszty tego wydruku? Bo na pewno to też zainteresuje widzów.
Koszty wydruku są bardzo niewielkie w porównaniu do tradycyjnych metod prototypowania. Jeżeli chodzi o to łożysko, to jest koszt mniej więcej 2 zł. Oczywiście większe wydruki będą wymagały większego kosztu, większego nakładu. Koszt drukarki to jest koszt mniej więcej dobrego laptopa albo urządzenia na przykład wielofunkcyjnego, większego urządzenia wielofunkcyjnego w biurze.
Czy mógłby Pan opowiedzieć, jakie są właśnie najczęstsze zastosowania? Czy to jest prototypowanie, projektowanie, czy też jakieś produkcja gotowych części użytkowych?
Mhm. Zastosowanie jest wiele, to znaczy to zależy, czy to był użytkownik, konsument, czy to jest firma. Konsumenci drukują chętnie rzeczy dla domu, takie jak wieszaki, elementy obudowy na przykład do smartfona, czy też inne bardzo ciekawe takie makerskie rzeczy. Natomiast firmy bardzo chętnie używają drukarek 3D do prototypowania. Mamy projekt i chcemy sprawdzić, jak ten projekt w rzeczywistości będzie się sprawował. I części, które w tym projekcie mogą być z plastiku, czyli z tworzyw termoplastycznych, właśnie jesteśmy w stanie bardzo szybko wykonać na drukarce 3D. Może to być motoryzacja, gdzie tworzy się elementy kokpitu na przykład, czy lusterka samochodu właśnie z tworzyw termoplastycznych. Może to być lotnictwo, gdzie ostatnio słyszałem, że elementy siedzeń lotniczych mają być drukowane z tworzyw termoplastycznych po to, aby zmniejszyć masę takiego przedmiotu, ponieważ druk 3D pozwala nam na tworzenie dużo bardziej skomplikowanych kształtów, takich, których nie jesteśmy też w stanie uzyskać tradycyjnymi metodami. Więc tutaj możemy bardziej odchudzić element i przy zachowaniu wszystkich warunków wytrzymałościowych, jakie chcemy mieć. Też designerzy korzystają chętnie z tego, ponieważ chcą zobaczyć najpierw, jak projekt, czy on jest ergonomiczny, czy to krzesło, które chcemy wyprodukować, czy ono będzie wygodne. Dlatego też możemy w częściach, nawet na takiej drukarce, wydrukować w częściach elementy krzesła, później złożyć to wszystko w całość i jesteśmy w stanie, dokładnie, jesteśmy w stanie uzyskać gotowy produkt na zasadzie tutaj akurat prototypu, czyli przygotowania produktu pod produkcję, ale jesteśmy w stanie 1 do 1 uzyskać tutaj taki prototyp produktu.
Całego krzesła, tak? Mhm.
Teraz również medycyna rozwija się w tym kierunku, żeby połączyć nerwy z serwomechanizmami w protezie i możemy taką rękę nie dość, że wydrukować, to jeszcze zaczyna to być w ten sposób technika iść tak do przodu, że już możemy ruszać na przykład palcami, mimo że człowiek wcześniej tej ręki nie miał. Także tutaj bardzo fajne zastosowanie. Wielu na przykład żołnierzy amerykańskich potraciło kończyny w wyniku walk i też jest to dla nich duża szansa na odzyskanie sprawności.
Jeszcze nie mówimy o biodrukowaniu teraz, prawda? Ponieważ
To raczej zewnętrznej protezy. Możemy imitować chrząstkę, czyli możemy drukować z materiałów biokompatybilnych, które możemy wszczepić pacjentowi do ciała. Są różne przypadki, ludzie mogli coś potracić i po prostu tutaj też ubytki kostne, ubytki w czaszce również można w ten sposób reperować. Można robić indywidualne implanty, idealnie dopasowane.
idealnie dopasowane, tak? Do danej osoby.
Tak.
Mhm.
To już takie futurystyczne zastosowania, na przykład można zbudować drukarkę 3D na Ziemi i wysłać ją w kosmos, żeby ona, korzystając z materii, która tam jest na przykład na Marsie, drukowała nam obiekty takie większe tego typu i co będzie na przykład pomocne przy drukowaniu jakichś struktów, tak właśnie takich baz czy tego typu rzeczy. Jest to trochę na razie science fiction, ale myślę, że na pewno za jakiś czas usłyszymy właśnie o takim zastosowaniu. Również planuje się zastosowanie drukarki 3D, takiej bardzo dużej, do drukowania murów, dzięki czemu można drukować na przykład domy, ponieważ ta drukarka drukuje z betonu. Jak na razie jest to branża jeszcze nierozwinięta i raczej z przymrużeniem oka się na to patrzy, ale myślę, że po dodaniu odpowiednich domieszek do betonu będziemy w stanie drukować domy w przeciągu jednego dnia, powiedzmy zrobić strukturę całego, całego domu, a wtedy już tylko wnętrze.
Czyli powstają teraz już takie prace, tylko że są na bardzo wczesnych etapach.
Tak. Tutaj też się wszystko rozwija w tym temacie. Także no zobaczymy, co się będzie dalej działo.
Bardzo dziękujemy panu Robertowi za udzielenie nam wywiadu. Dowiedzieliśmy się naprawdę wielu interesujących informacji. Musicie przyznać, że to niesamowite, co można zrobić za pomocą druku 3D. Wyobraźcie sobie tylko wszystkie możliwości, jakie daje ta technologia już dzisiaj, albo co więcej, jakie będzie dawała w przyszłości. Naprawdę czuję się zainspirowana. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.